Na lewo i tam na polu mają tylko. Tam to już dwa w ogóle, ale bierzemy tylko jedno. Na lewo obrocikiem. Tam poszedł pod piąt, poszedł.
No, jeszcze tam.
Czyli pan mi powie, co teraz tutaj montują, jak te elementy się nazywają?
Są dźwigary dachowe.
Czyli dźwigary dachowe, ile ich będzie, ile sztuk?
Proszę pana, tutaj nad częścią tą basenową to będzie ponad 30, 30 kilka, a tam jeszcze w zasadzie cała konstrukcja dachu jest drewniana.
I ile taki dźwigar udźwignie, ile on waży?
Proszę pana, ile waży, to trudno mi powiedzieć, ale myślę, że jakieś około 3-4 ton. Każdy z nich tam będzie ważył trochę inaczej, bo one są różnych długości, tak.
I tutaj już są przygotowane. Wszystkie już dojechały do Koszalina?
Nie, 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 to jest tylko ten.
I kiedy one ostatecznie się pojawią? Już takie zamontowane do końca.
W ciągu 2 tygodni powinno wpłynąć wszystkie.
Dobra.